Dzień dobry, kochani. Witam się z Wami już dosyć późno, bo jest po 12. Właśnie przyjechałyśmy z Marysią do weterynarza.
Nie żygałam.
I no tak, masz rację. Udało Ci się nawet nie zwymiotować w samochodzie.
Ale było mi ciągle niedobrze.
Ale było Ci cały czas niedobrze.
Tak.
Ale to dobrze, że wysiadamy, co? Przewietrzysz się troszkę.
Niepotrzebnie to jest.
No, teraz niepotrzebnie. I tak, jak nie urok, to sraczka, moi drodzy. Ponieważ przez oczywiście to
Ej, ej, ej! Zwierzątka idą ze mną.
<laughs> przez to, że moje kury miały ptaszyńca, bardzo im się obniżyła odporność i mykoplazma się po prostu wdarła w nasze szeregi. No i teraz walczymy z mykoplazmą, moi drodzy. Nie wiem, czy to po prostu, no wyłaź. Czy to po prostu kwestia tego, że tutaj w okolicy dzikie ptaki to roznoszą, czy jest to w powietrzu, ale no niestety jestem po raz kolejny po antybiotyk właśnie i chyba dzisiaj będę musiała doustnie podać, dodziobowo podać to moim niektórym kurkom, ponieważ to, że dostają to normalnie tak w wodzie, nie działa.
Wiem, że będzie dziecko, prawda? A to jesteś Jagodę. Dzisiaj coś nie... Jak się nazywa jeszcze?
Papuga ci nie powiedziała, jak się nazywa. Zobaczcie, lekarstwo już jest...
Teraz mi się powiedział.
<laughs> Lekarstwo już jest odebrane, także po raz kolejny. Mam nadzieję, że tym razem już, że tak powiem, jak już podam...
Jak ona się nazywa?
Marysiu, nie krzycz tak.
Wiesz, jak ta papuga się nazywa?
Nie wiem. Więc mam nadzieję, że tym razem jak podam im środek, wiecie, już tak do dzióbka bezpośrednio, to tym razem już pójdzie lepiej. I tak. Na szczęście przez 3 dni następne jeszcze mamy podawać.
Się nazywa.
Już nie pierwszy raz, także luz.
Ona się nazywa.
No mam dwie kurki takie, które koniecznie wymagają tego, żeby gdzieś tam bardziej je, wiecie, przypilnować, bo wyglądają jak wyglądają. Widać, że coś je męczy. No ale niestety mówię, ten nieszczęsny ptaszyniec wykończył je zdrowotnie i no, lecimy dalej, lecimy dalej. Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie, witam się z Wami już na schodach po siłowni. Pobiegałam sobie, dzisiaj udało mi się przebiec kilometr kilometr. Udało mi się przebiec 7 km w godzinę. <laughs> Powiem Wam, że pierwszy raz dzisiaj rano poczułam nogi, a teraz czuję je jeszcze bardziej. Dodatkowy problem jest taki, że ostatnio miałam nowe sandałki i tak mi obtarły nogi, że po prostu przez pierwsze 10 minut te nogi musiały się wykrwawić i przyzwyczaić do butów i do obcierania, więc podejrzewam, że teraz sobotę, niedzielę będę leczyła sobie nogi, żeby od poniedziałku móc znowu biegać. Dawno bieganie nie przyniosło mi tyle radości, No, leczę swój umysł dzięki temu. Także powiem Wam szczerze, że dobrze mi to wróży. Może być tak, że w końcu jakoś to będzie i nie będę biegała tylko raz na jakiś czas, tylko cały czas. Więc mam nadzieję, że tak właśnie też będzie. Zaraz lecę na zakupy, bo czego Wam nie mówiłam, urządzam panieński dzisiaj. Więc dam Wam całą relację, co i jak to robię. Muszę jechać na zakupy i zaraz lecę na kawusie. Oczywiście kawusie sobie nie odpuszczę, może się dziać co chce, ale kawy sobie nie odpuszczę. Więc lecę na tą kawusię, po raz kolejny to powiedziałam. I później na pewno zakupy i już smażalnia, zwierzęta, ale to wszystko mam nadzieję, że Wam pokażę i nie zapomnę wyjąć kamery, bo zazwyczaj staram się wszystko pokazywać, ale wiecie, jaki jest problem? Że ja zawsze zapominam wyciągnąć tą kamerę. I mam straszną ochotę albo na burgera z halloumi, albo na burgerka guacamole z maka. I wydaje mi się, że ten ze stacji będzie lepszym wyborem. Ma więcej tam takich rzeczy dobrych. <laughs> Dobra, lecimy. Dobra, generalnie mam tak, że zastanawiam się, którą wziąć, bo te małe to nie bardzo mi pasują. Tutaj są takie duże i te duże by najlepiej pasowały. Szczerze Wam powiem. Ale jedna 30 zł kosztuje. Szkoda, że nie ma takich. O, są takie pomiędzy. O, takie. To by było spoko. Do tego jeszcze trzeba chyba paliwo do pochodni kupić, nie? Jest. Dobra, biorę. Chyba wezmę takich 6. No dobra, no i następnym przystankiem będą napoje. Wiecie sobie, tak doszłam do wniosku, że skoro ja zamierzam spożywać napoje wysoko... Jak to się nazywało? Wyskokowe? Napoje wyskokowe? Jakkolwiek to brzmi. No to powinnam zrobić sobie jakieś zakupy na jutro, bo ja zazwyczaj jeżdżę... <clears throat> Dzisiaj męczy mnie chrypka. Ja zazwyczaj jeżdżę na zakupy w soboty. No ale nieodpowiedzialnym by było na ewentualnym kacu jechać i kupować i robić zakupy. Także jakąś część zrobię dzisiaj, a jutro grzecznie mamę poproszę, żeby mi pomogła i żeby zrobiła ze mną te zakupy. Także lecimy.
Dobra, powiem wam, że robi się gorąco. Naprawdę, jest coraz cieplej. A ja muszę kupić kwiaty, bo mam takie z gąbki florystycznej, takie kółeczka i chciałabym zrobić kwiaty, ozdoby na stół, plus koło mi przyozdobić, na którym będziemy robić sobie zdjęcia. Właśnie sobie przypomniałam, że powinnam kupić napis Wieczór Panieński i zapomniałam. I nie wiem teraz, co zrobić. Zastanawiam się. No fajnie, jakby się udało gdzieś kupić, ale nie wiem sama. Chyba będę musiała jechać do jakiegoś sklepu z prezentowymi rzeczami, a byłam w mieście i zapomniałam. Jak pech to pech. Kupiłam kwiaty, czy wy to widzicie? Czy to cokolwiek widać? Nie wiem. Kupiłam kwiaty, gipsówki, tutaj są też inne. I tutaj, o, proszę bardzo. I z tego będę robiła bukiety. Na razie idę wypuścić zwierzątka i później lecimy dalej, moi drodzy, z dniem, bo mam bardzo dużo roboty. No, także trzeba się zabrać. Okej, dobra, moi drodzy. Powiem wam szczerze, że troszkę się stresuję, żeby wszystko wypadło tak, jak sobie to zaplanowałam, ponieważ chciałam zrobić na początku ognisko. Będą fajerwerki. Już poprosiłam jedną osobę, która mi je, że tak powiem, wypuści, bo ja się trochę takich rzeczy cykam. No i tyle. Idziemy wypuścić zwierzętusia. Powiem wam tak, że wydaje mi się, że wczoraj już o tym mówiłam, vlog będzie łączony, także na pewno już no na 99% o tym mówiłam, że znowuż teraz jak już zwalczyliśmy ptaszyńca w 90%, bo wczoraj wieczorem widziałam w jednym z kurniczków jeszcze parę sztuk, to powiem wam szczerze, że dzień dobry kurki! Wysypują się, trzeba skończyć kurniczek i trzeba tutaj ogarnąć temat. Powiem wam, że jeden kogucik wyglądał źle, w sensie widać było, że go męczy, ale już widzę, że coraz lepiej jest. Wczoraj na siłę mu dałam lekarstwo i zaraz pójdę rozrobić lekarstwo i znowu im dać. Trzeba nakarmić zwierzyniec. Tak, no niestety obowiązki obowiązkami. Kurki uciekają. Korzystają z pięknego dnia. Dobrze, że nie pada, bo trochę powiem wam, że zalało mi tutaj wszystko dookoła. Ale trawa jak pięknie rośnie. A jak Kuba sobie pięknie leży. Zaczekajcie, zaraz wam pokażę. Czy widać Kubę? Czy ja mogę jakoś to... O.
Kuba, no czemu ja cię nie mogę tutaj przybliżyć, no? Patrzcie, no chciałabym, ale nie mogę. Kuba się plackiem położył i zadowolony. Tutaj moje kogutki dwa. I zaraz przyniosę resztę, bo jeszcze u Kajtka siedzą. Także od Kajtka wypuścimy resztę. Zaraz przyniesiemy im jedzonko i już będą szczęśliwe kureczki. Ale powiem wam, że pogoda normalnie piękna się robi. Podejrzewam, że dzisiaj byłby ruch i pewnie będzie. Będą wszyscy pukali do mnie, także muszę sobie zamknąć drzwi i nie pokazywać, że jestem. Dzień dobry! Dzień dobry, ekipo z Jeepa. Hello! Zaraz raz damy lekarstwo. Kajtuś jest kochany i grzeczniutki taki. Nic nie robi kurkom mniejszym od niego. Tak, nic nie robi, grzeczny jest. Zaraz przyniesiemy, chociaż one tutaj wczoraj im wlałam lekarstwo do poidełka, więc mam nadzieję, że one zaraz się napiją. Tam stoi wiaderko, zaraz je wezmę i rozrobię. Także tak to będzie wyglądało dzisiaj, moje kochane misie pysie. Śliczne, tak, dzień dobry. O, Lilka już idzie skosztować wody, ale to jest problem taki, bo ona jest gorzka. I ona tak niekoniecznie chce ją pić, ale nie będą miały wyboru i lekarstwo... O, ta już biegnie gdzieś. Już biegnie gdzieś, już musi Och, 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 och. Och, och, och. Kajtek, co ty się tak cykasz? Co ty się tak cykasz? Dzień dobry, kochani. Jest niedziela. I właśnie zdałam sobie sprawę, że nie pamiętam, kiedy ostatni raz się odzywałam. Miałam bardzo ciężki tydzień. W piątek robiłam panieński. Co wam mówiłam, bo pamiętam, że wtedy nagrywałam. I tyle, co to się wydarzyło tam. Co nawet nie wyobrażacie. Uszkodziłam sobie nawet kostkę. I mnie boli noga. Trochę spuchła. Zaczęłam wczoraj robić paznokcie, ponieważ już zaczęły mi odpadać. I strasznie chyba będę prześwietlona. Ale to przeżyjemy. Więc zabieram się za kontynuację paznokci. Muszę nałożyć kolor i jeszcze troszkę je spiłować. Pierwszy raz mam taki szpiczasty kształt. Zobaczymy, czy w ogóle sprawdzą się u mnie. Ale póki co bardzo mi się podobają. Jednego źle zrobiłam, bo idzie za bardzo do góry. Ale tak całkiem szczerze nie mam siły go zmieniać, więc na razie chyba po prostu zostaną takie. A jak się połamie, co pewnie nastąpi, to wtedy je zmienię. I to chyba będzie pierwszy weekly vlog. Tak mi się wydaje. Z 3, 4 dni. Zobaczymy. Nawet nie wiem, co nagrałam. Ile nagrałam.
Jestem padnięta. Powiem Wam tak. W piątek wstałam o 6 i położyłam się dopiero w sobotę o 5 rano. Więc praktycznie nie spałam 23 godziny, a później spałam tylko 2 godziny, bo trzeba było w sobotę jechać na zakupy. No i dzisiaj dopiero od 12 do 8 pospałam 8 godzin i dalej czuję się zmęczona. A jeszcze niedziela przede mną. Także trzymajcie kciuki, żebym przeżyła. A teraz zabieram się za paznokcie, bo przecież no nie mogę iść w takich. Kawusia leczy moje rany kofeiną. <laughs> No dobra, zabieram się do pracy, ale już najgorsze jest to, że jeszcze nie mam jakiegoś konkretnego pomysłu na swoje paznokcie. Chciałabym jakieś takie wow, takie wiecie, wow, jakie ona ma paznokcie, ale zacznijmy od tego, że ja nawet nie potrafię takich zrobić. Ale nie wiem, skąd go mam, ale mam taki brązowy. Okej.
Chyba przyszedł w końcu ten czas, w którym spróbuję zrobić czekoladę. Tak, czekoladę. I naszykowałam sobie w związku z tym już wszystko to, co wydaje mi się, że będzie potrzebne. Więc oczywiście czekolada, którą rozpuszczę. Ja nie wyobrażam sobie dodawać tam gorzkiej czekolady, więc u mnie będzie po prostu Milka i mam dwie takie duże, zobaczymy. Nie znalazłam foremek do czekolady, więc wymyśliłam sobie, że po prostu użyję takich jednorazowych foremek do pieczenia. Jakby kształt już nie jest ważny, najważniejszy jest smak. Mam ten krem pistacjowy i generalnie powinnam mieć dwa, ale nie wiem, gdzie jest ten drugi. Przepadł gdzieś w mojej kuchni, ale jeszcze go namierzę. I oczywiście ciasto filo. Musiałam telefon odebrać. I przy okazji krojenia tego ciasta chciałam właśnie jeszcze tylko wspomnieć, bo kurczę, powiem Wam, że dni mi tak uciekają, że to jest aż niemożliwe. I chciałam tylko właśnie wspomnieć o tym, że antybiotykoterapia w końcu zaczęła działać, jeśli chodzi o kury, bo zaczęłam im podawać to dodziobowo, <laughs> jeśli tak to mogę nazwać. I naprawdę powiem Wam, że widać poprawę, kurki już się czują znacznie lepiej. Ten ptaszyniec już praktycznie jest w takich znikomych ilościach, więc no, mam nadzieję, że już tym razem wszystko będzie dobrze. Jeszcze z takich update'ów powiem Wam, że naprawdę wkręciła mi się siłownia i już teraz myślę właśnie o tym, miałam problem ze stopą panieński po prostu To, co się tam działo, to wiecie, z szacunku po prostu do swojej przyjaciółki. Ja nie chcę zdradzać szczegółów, było super. No, ale jak już wiecie, z TikToka spłonęło drzewko sąsiadów. Przy okazji ja sobie coś zrobiłam w kostkę i ta kostka po prostu cały wczorajszy dzień mnie bardzo, bardzo bolała. Ale jak już jest dużo lepiej. I właśnie myślę o tym, że już jutro pójdę sobie na siłownię. I bardzo, bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy, bardzo się cieszę właśnie na to, że już będę jutro biegała i w ogóle, także powiem Wam, że to jest no, niesamowite. Zobaczcie, takie wióreczki. O. Mam nadzieję, że będzie całkiem dobrze, chociaż trochę widać, bo tutaj światło mam w kuchni beznadziejne.
Dobra, jako że najpierw powrzucałam sobie <laughs> te ciasto, dopiero teraz makaron, to mam nadzieję, że wszystko się fajnie rozpuści. Nie mam kompletnie pojęcia, ile tego masła dać, więc wszystko jest totalnie na oko. Ale w sumie dosyć dużo jest tego ciasta. I ono ma się usmażyć, tak? Także trzeba to wymieszać. Ma być brązowe. No dobra, tak to wygląda. Szeleści. Bardziej tego nie wysmażam, bo nie chcę spalić. O, przepraszam. Teraz powinno lepiej być słychać. W każdym razie szeleści. Jest złote. Bardziej tego nie chcę smażyć, bo się boję, że spalę. Teraz będę rozpuszczała czekoladę. Zaraz wleję ten krem i zobaczymy, czy będę musiała koniecznie szukać tego drugiego. I jestem ciekawa dalej, co dalej. No dobra, czekoladę roztopiłam i wylałam foremkę. Wydaje mi się, że trochę za dużo, ale co tam. Najwyżej będzie sam cukier. I zaraz domieszam mieszankę, wyłożę ją i zaleję z powrotem czekoladą i wyłożę do lodówki, więc jeszcze dzisiaj będę to chrupała.
No dzień dobry. Jestem przed siłownią, więc to jest idealny czas na to, żebym sprawdziła, jak wyszła mi czekolada. Jest już dzisiaj poniedziałek, więc to na pewno będzie weekly vlog. I zobaczcie na to. Ja oczywiście przy okazji tego będę to nagrywała na TikToka. Także moja reakcja będzie w jednym i drugim miejscu. Teraz się tam przywitam i zaraz tutaj znowu. Więc czekajcie. Zastanawiam się w ogóle, czy ją... Patrzcie. Ja tam przy okazji jeszcze kręcę vloga, ale patrzcie na to. Dobra. Ja wiem, że to będzie dobre, bo to musi być dobre, bo to jest słodkie. Ale dobra.
Nie powiem Wam tak. Jest to dobre, dlatego że jest słodkie, zarąbiście chrupie, a już Wam wcześniej mówiłam o tym, że to chrupanie mnie właśnie tak bardzo kusi. Ale no ja tam pistacji nie czuję. Mimo to, że kupiłam dwa kremy pistacjowe, dorzuciłam jeszcze masło takie orzechowe z pistacji, to i tak nie czuję tego. Jeśli chodzi o ten chrupki, czyli to ciasto filo, no to powiem Wam, że smakuje tak jak taki wysmażony bardzo naleśnik. No. Jest to dobre, ale czy to jest najlepsza czekolada w moim życiu? Raczej nie. Ale to też może być dlatego, że krem pistacjowy był nie taki. Bo mój jest mniej zielony niż ich, chociaż sama nie wiem. No na pewno teraz już nie będę jadła więcej, bo idę pobiegać, a nie chcę tego marnować. Dokręcę dzisiaj jeszcze, bo zaczęłam składać wczoraj vloga i powiem Wam, że weekly vloga, bo to będzie się nazywać weekly vlog. I okazuje się, że trochę za mało materiału mam, bo w niektóre dni po prostu kręciłam w ogóle po 30 sekund klipy, bo później już nie było czasu. Więc no, dokręcę dzisiaj, złożę i jutro będziecie mogli to obejrzeć. No. Także kochani, lecimy.
A i powiem Wam, kochani, że ja to się dzisiaj wyrobić nie mogłam. I w sumie już od jakiejś pół godziny, 40 minut powinnam biegać. Ale że nie mam jakichś wielkich planów oprócz pracy dzisiaj, to w sumie gdzie mam się śpieszyć? Jak jeden dzień raz pójdę trochę później na siłownię, to też się nic wielkiego nie stanie. Chociaż ja wolę ćwiczyć jednak tak całkiem, całkiem rano. No ale nie dałam rady, <laughs> bo się niedawno obudziłam. Co jeszcze pewnie po mojej buzi, widać, bo ja zawsze rano mam trochę takie podpuchnięte oczy, bardziej lub mniej. Ale to chyba jest normalne raczej u ludzi, nie? Że te oczy gdzieś tam troszeczkę tak, och, co mi włazisz pod nogi? Że te oczy gdzieś tam trochę puchną. Ja karmię kurki. O, kogut was wita. Troszkę dzisiaj taki dobry humor mam, powiem wam szczerze. Może to dlatego, że wiem, że właśnie się zmęczą i będzie tak fajnie. Nie wiem. No dobra. Pewnie jeszcze przywitam się z wami na siłowni. A tymczasem życzę wam miłego dnia. Chociaż w sumie bez sensu, żebym życzyła wam miłego dnia, skoro dla was za sekundę się odezwę. <laughs> No ale dobra.